Welcome.
What in the actual fuck?
Nie trafiłem. Adios, kid. Przeżył z takiej wysokości. O kurwa!
No zajebiście się wygóry, ale no kurwa z pizdy mi się wzięło tam? O, książki wzięli to na pewno, zgaduję.
No to jesteś
Bo
Grandfather pierdolony. Łazi ciągle na plecy.
Pyro is spy! Blast.
No i GG.
Zajebałem ich wszystkich! Co jest z nią? Czy ktoś może klipa zrobić? Jak ja tego bossa posuwam? Kuszą. O jest. Ja pierdolę. Najlepsza walka w moim życiu. <clears throat> Ja to mam szczęście. O, sam wygrasz lolem.
Tak, mówiłem.
I am this.
O dobrze, <laughs> mówiłeś grę jump. I take this. Ogólnie tak o cały team porobiłem. Przebudził się demon we mnie. Tryb zabijania. Człowieku.
I don't know.
Niedoczekanie. Jeszcze zobaczę, jak drą pasy z tego skurwysyna. Zgoda. Opowiem wszystko Natalisowi.
O Jezu, kamera, co się dzieje? Stop! Ja nawet nic nie robię z tą kamerą. Co jest?
Lubię. No, co mogę dla ciebie zrobić, Geralcie z Rivii?
Gremista wzywa cię do siebie. Chce, żebyś odprawił z nim jakiś rytuał.
Rytuał? Może taki, co go zmieni na powrót z wrednego capa w człowieka. No, pojechałbym do niego choćby ze względu na stare czasy, ale mam pilniejsze sprawy na głowie. Rozejrzyj się. Widzisz, jak sucha jest ta ziemia? Nie padało od tygodni. Trawa na halach marnieje, owce zaczynają padać z głodu.
<laughs> Nie pada deszcz, a teraz deszcz pada.
Muszę sprowadzić tu deszcz, ale boję się, że...
Co jest? No już deszcz pada.
Czekaj, czekaj, a może ty mi pomożesz?
Niby jak? Mam liczne talenty, ale zmieniać pogodę akurat nie potrafię.
Nie padało tu od kilku tygodni, a teraz deszcz pada.
Chodzi o inny talent.
No bo to wiesz, to jest jakiś inny deszcz.
Rąbanie mieczem. Widzisz, matka natura nie lubi, jak
Z tego, Gwenta.
Gwenta? Panie Gerwant.
Co jest, kurwa?
Nic nie pijącymi się nie zadaje.
Ja właśnie z taką anomalię spotkałem.
Krytyczna kanapka.
Smakuje pewnie ostrzy.
No. O kurwa.
Kurwa. Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Oj. O, tarcza. A spróbuj teraz damage wyrwać. Ci strzelę.
Że ja?
<laughs> O kurwa, <laughs> karma. Oj, oj. Co tu się dzieje? Nie wiem, co tak powinno to wyglądać, ale... Wygląda to śmiesznie. <laughs> Co tu się... Nowy potwór.
Wiatr kołysze w locie ćmy. Wilki śpią mocno, że aż strach. I tylko ty nie śpisz, duszo ma. Boisz się nocnic, złych wietrzyc i zjaw.